Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję obiektywu osiemnaście pięćdziesiąt ze stałym światłem dwa osiem od Sigmy. Jest to obiektyw z linii C i jest to jednocześnie jeden z najmniejszych, o ile nie najmniejszy obiektyw tego typu na rynku, więc świetnie sprawdzi się z małymi i lekkimi bezlusterkowcami. Jeśli jesteście ciekawi, co o nim sądzę, to zapraszam do oglądania. Na początek jak zwykle budowa obiektywu. Obiektyw dedykowany jest do aparatów z matrycami A P S C, e, czyli możemy go podłączyć do aparatów Sony, Fuji, y, i L-Mount, bo z takimi bagnetami występuje. E, należy on do linii C od Sigmy. Jest to taka linia bardziej amatorska, więc nie mamy tutaj na przykład pełnych uszczelnień, jedynie uszczelkę, e, przy bagnecie. Obiektyw wykonany jest z tworzywa sztucznego, ale jest to tworzywo dobrej jakości do samej, e, powiedzmy solidności wykonania. Nie mam tutaj żadnych większych zastrzeżeń. E, To, co oczywiście najbardziej rzuca się w oczy, to niesamowicie małe gabaryty tego obiektywu. Jest też bardzo lekki, bo waży tylko dwieście dziewięćdziesiąt gramów, więc jest świetny do małych aparatów, kiedy podróżujemy, chcemy mieć uniwersalnego zooma z tym światłem dwa osiem, ale nie chcemy zabierać dużego i ciężkiego obiektywu. To jest naprawdę super rozwiązanie też dla osób, które filmują, e, które pracują na gimbalu. Więc te gabaryty to jest coś, co robi tutaj moim zdaniem ogromne wrażenie i jest bardzo dużą zaletą tego obiektywu. E, Zacznijmy już omawiać obudowę bardziej szczegółowo. Na początek mamy osłonę przeciwsłoneczną, jest ona standardowo nakręcana, wykonana z tworzywa sztucznego, ale zrobiona jest naprawdę solidnie. Oprócz tego mamy oczywiście standardowe dekielki, mamy gwint do mocowania filtrów o średnicy pięćdziesiąt pięć, więc dosyć małe filtry możemy do tego obiektywu mocować. Przednia soczewka pokryta jest powłokami hydrofobowymi i oleofobowymi. Następnie mam pierścień do zmiany ogniskowych. Jest on pokryty gumą, chodzi z bardzo przyjemnym oporem. Jak widzicie, obiektyw delikatnie wysuwa się podczas zmiany ogniskowej, ale nie rotuje, więc nie będzie tutaj problemu z filtrami. I też bardzo łatwo przejechać całą skalę od osiemnastu do pięćdziesięciu milimetrów, wykonując niewielki ruch ręką. Następnie mamy pierścień do zmiany ostrości. On już nie jest taki, e, dobrze wykonany, e, nie jest pokryty gumą, jest taki bardzo, e, płaski, słabo wyczuwalny, ma też mały ten opór, więc zmienianie ostrości na tym obiektywie na pewno nie będzie zbyt przyjemne. Natomiast no, w takich zoomach uniwersalnych z bardzo dobrym autofokusem, no to zmienianie ostrości manualne to jest rzadkość, więc nie będę się jakoś bardzo mocno tego czepiał. Następnie mamy metalowy bagnet, uszczelkę, ale tylko przy bagnecie i to jest w zasadzie tyle. Nie mam tutaj żadnych przycisków na obudowie, to jest standard dla tej serii C od Sigmy, no ale, y, fajnie, gdyby chociaż znalazł się tutaj przełącznik autofocus, manual focus. E, jeśli chodzi o budowę, to wszystko, nie mam do niej większych zastrzeżeń. Obiektyw jest zrobiony bardzo dobrze, e, podobają mi się przede wszystkim te bardzo małe gabaryty i waga. Jedyne, do czego bym się tutaj przyczepił, to to, że nie ma pełnych uszczelnień. Od zawsze narzekam na to w obiektywach, y, Sigmy z tej linii, że te pełne uszczelnienia fajnie by było mimo wszystko mieć. No i ten pierścień do manualnej zmiany ostrości nie jest tutaj zbyt dobrze wykonany. Przechodzimy teraz do użytkowania. Ja ten obiektyw testowałem niestety na Sony A siedem, dlatego że nie mam dostępu do żadnego Sony z serii A sześć tysięcy.
a miałem wersję z bagnetem pod Sony, więc postanowiłem przetestować ten obiektyw na Sony A siedem w trybie A P S C. Myślę, że nie jest to jakiś duży problem i też jak najbardziej w ten sposób tego obiektywu można używać, chociaż nie ma co ukrywać, że najlepiej sprawdzi się on z bezlusterkowcami serii A sześć tysięcy, jeśli chodzi o Sony, bo wtedy mamy faktycznie małe gabaryty, bo w przypadku A siedem no, obiektyw jest dosyć mały, ale body dalej jest większe i ten zestaw nie robi wrażenia już tak hiper małego, jak w przypadku tych mniejszych bezlusterkowców. Zaczniemy od zakresu ogniskowych. Mamy tutaj osiemnaście pięćdziesiąt, czyli mega uniwersalny zakres i zrobimy krajobraz na tych osiemnastu milimetrach, jakieś zdjęcia we wnętrzach, ale na pięćdziesięciu milimetrach przy świetle dwa osiem też spokojnie możemy zrobić jakiś portret, więc no jest to bardzo uniwersalny zakres w zasadzie do wszystkiego, też dobrze sprawdzi się podczas filmowania. Mamy też to stałe światło dwa osiem, również przy, podczas filmowania bardzo przydatne, dobre do pracy w jakichś trudnych warunkach oświetleniowych, więc tutaj duże brawa dla Sigmy, że w tak małym, lekkim i tanim obiektywie udało się to stałe światło dwa osiem zrobić. E, obiektyw nie ma stabilizacji, można powiedzieć, że to jest wada. E, przy tej cenie nie będę się tego jakoś bardzo czepiał, tym bardziej, że większość bezlusterkowców ma już stabilizację w body, więc dla tych osób nie będzie to problemem. Jeśli takiej stabilizacji nie macie, no to wtedy może warto rozważyć jakiś obiektyw inny ze stabilizacją. Idealnym uzupełnieniem dla obiektywu osiemnaście pięćdziesiąt jest obiektyw dziesięć osiemnaście od Sigmy, również z linii C. Jak widzicie, też bardzo mały, bardzo lekki i również ze stałym światłem dwa osiem. Ja dzisiaj nie będę recenzował tego obiektywu, może innym razem uda się to zrobić, ale chciałem Wam pokazać, jak super zestaw mamy, biorąc dwa tak małe i lekkie obiektywy, które zapewniają nam zakres od dziesięciu milimetrów do pięćdziesięciu milimetrów i to jeszcze ze stałym światłem dwa osiem i w bardzo rozsądnej cenie, więc na ten obiektyw na pewno warto zwrócić uwagę, szczególnie jeśli robicie krajobrazy, jakąś fotografię wnętrz i ogólnie potrzebujecie szerokiego kąta. Teraz przejdźmy do systemu autofokusa, bo tutaj tą Sigmę naprawdę trzeba pochwalić. W przypadku pojedynczego autofokusa działa on bardzo szybko, sprawnie, momentalnie zmienia ostrość, jest celny. Nawet na tak starszym już body jak Sony A siedem trzy, a myślę, że przy nowszych aparatach to będzie działało jeszcze sprawniej. W trybie ciągłym również jest bardzo dobrze, ten autofokus bardzo szybko zmienia tą ostrość, nie jest jakiś nerwowy, spokojnie sprawdzi się przy jakichś bardziej dynamicznych zdjęciach, kiedy chcecie fotografować jakieś obiekty w ruchu. No mówię, nawet na tym A siedem trzy, który nie ma już najlepszego, najnowocześniejszego systemu autofokusa, działa to bardzo sprawnie, a przy nowszych aparatach myślę, że będzie jeszcze lepiej. W trybie filmowym ciągły autofokus zwalnia, jest przez to bardziej płynny i naturalny i również jak najbardziej z nagrywaniem filmów ten system autofokusa sobie radzi, więc myślę, że tutaj naprawdę nie ma na co narzekać. Jeśli chodzi o minimalny dystans ustawiania ostrości, jest to przy najszerszym kącie około dwanaście centymetrów, więc można bardzo blisko podejść do fotografowanego obiektu. Może mieć obiekt niemal przed przednią soczewką w przypadku szerokiego kąta i robić jakieś detale. To jest również bardzo dobry wynik. Jeśli chodzi o użytkowanie tego obiektywu, to wszystko. Przechodzimy teraz do Lightrooma, gdzie pokażę Wam zdjęcia z tego obiektywu i omówimy sobie jakość obrazu.
Jesteśmy już w Lightroomie, tutaj jak zwykle szybko mówimy sobie jakość obrazu, jaką prezentuje ten obiektyw. Na początku zdjęcie na najszerszym kącie osiemnaście milimetrów, przysłona dwa osiem, czyli maksymalnie otwarta.
Wyłączę teraz korektę, która jest tutaj w Lightroomie, no i możemy sobie zobaczyć, jak wygląda przede wszystkim ostrość w środku i na brzegach kadru. A jeśli chodzi o środek, jest tutaj bardzo ostro. E, ostrość była ustawiana gdzieś tutaj na te krzaki na środku, więc tył już może być delikatnie rozmyty przy tej przysłonie dwa osiem, ale i tak widać, że obraz jest bardzo ostry, widać tutaj dużo detali. Również na brzegach wygląda to dobrze. Na pewno na brzegach jest już zauważalny jakiś spadek jakości, spadek ostrości, ale nie jest on jakiś duży, no i przy tego typu zoomach to jest jak najbardziej normalne. Teraz zobaczmy, jak wygląda ta korekta wad optycznych w Lightroomie. Włączę ją i widzimy, że jest skorygowana dystorsja, która w tym obiektywie jest dosyć spora, co przy tak małych rozmiarach tego obiektywu no jest normalne, można było się tego spodziewać, że ta dystorsja będzie, ale tu Lightroom całkiem dobrze radzi sobie z jej korektą. No i mamy korygowane winietowanie, które również jest dosyć spore, natomiast weźcie pod uwagę, że tutaj to winietowanie może być też spowodowane tym, że jest to robione na A siedem w trybie A P S C. Możliwe, że montując ten obiektyw do na przykład A sześć tysięcy, to winietowanie byłoby mniejsze, a i tak tutaj Lightroom całkiem nieźle je koryguje, więc no nie jest to jakiś, myślę, bardzo duży problem. Zobaczmy teraz najdłuższą ogniskową, czyli pięćdziesiąt milimetrów, dalej w pełni otwarta przysłona. Patrzymy na środek kadru, również jest tutaj bardzo ostro, widać dużo detali tutaj na tych drzewach. Na brzegach również wygląda to jak najbardziej w porządku. Ogólnie jeśli chodzi o ostrość, to myślę, że ten obiektyw wypada naprawdę dobrze i nie ma co się do niego czepiać. Zobaczmy sobie również tutaj, jak wygląda ta korekta. Tutaj widać, że to winietowanie jest już w ogóle bardzo duże, kiedy nie uruchomimy tej korekty, no ale mówię, to może być spowodowane tym, że to jest po prostu robione pełną klatką w trybie A P S C i nie do końca musi to być ze sobą takie super kompatybilne i z tego względu to winietowanie może być tutaj po prostu większe. No dystorsja również jest tutaj zauważalna, natomiast jest ona oczywiście mniejsza niż na najszerszym kącie. Jeszcze szybki rzut oka, jak to wygląda przy przymknięciu przysłony. Znowu wracamy do szerokiego kąta, tym razem jest to dwadzieścia milimetrów, przysłona osiem, czyli już bardziej przymknięta. No i również zobaczmy, jak wygląda ostrość. No jest zauważalnie ostrzej, to normalne, kiedy przymykamy przysłonę, że obiektywy są ostrzejsze i tutaj już w ogóle widać bardzo dużo detali, bardzo dużo szczegółów. Tutaj lepiej też możemy sobie ocenić rogi kadru, no bo w przypadku przysłony dwa osiem ta głębia ostrości mogła być taka, że, że te rogi kadru były mniej ostre, natomiast tutaj widzimy, że rogi są bardzo ostre i praktycznie przy przysłonie osiem nie widzę tutaj w zasadzie w ogóle spadku ostrości w rogach, one są bardzo, bardzo ostre i tutaj jest bardzo dużo również detali, więc jeśli chcecie robić jakieś krajobrazy, wnętrza przy przymkniętej przysłonie, to tutaj wypada to naprawdę dobrze. No i tutaj również możemy sobie jeszcze zobaczyć szybko tą korektę. Tutaj już winietowanie nie jest tak zauważalne przy przymkniętej przysłonie, widać oczywiście dalej dystorsję. No i szybki rzut oka na przymkniętą przysłonę przy pięćdziesięciu milimetrach.
Tu również jest bardzo ostro, nic się w zasadzie pod tym względem nie zmienia. Więc tak podsumowując tą ostrość obiektywu, no to i przy przysłonie dwa osiem jest on ostry, i przy przysłonie osiem jest on ostry. Oczywiście przy przymkniętej przysłonie jest jeszcze trochę ostrzejszy, ale również na dwa osiem nie bałbym się go używać. Teraz zobaczmy, jak wygląda sytuacja z rozmyciem tła. E, tutaj mam takie zdjęcie robione pod światło, więc możemy zobaczyć, jak wygląda bokeh. No jest on taki trochę bardziej, powiedzmy, cebulowy, widać takie krążki w środku. E, no wygląda on po prostu jak z zooma, no umówmy się, to nie jest rozmycie tak ładne, jak bywa w obiektywach stałoogniskowych. E, jest takie trochę kontrastowe, trochę odwracające uwagę, ale no nie ma tragedii. W przypadku zoomów często jest to, że no to rozmycie tła nie jest aż tak ładne, ale można mimo wszystko bardzo fajnie wyizolować fotografowany obiekt od tła. Widzicie wszystko, co jest z tyłu i przed obiektywem, bardzo ładnie na tej przysłonie dwa osiem jest rozmyte, więc mimo że nie jest to jakiś bardzo jasny obiektyw typu jeden osiem, to możemy uzyskać na dłuższy ogniskowy jak pięćdziesiąt milimetrów i tak bardzo atrakcyjne rozmycie tła. E, też zależy od sytuacji, w jakiej fotografujemy, bo tutaj mam na przykład inną sytuację, również przysłona dwa osiem, również pięćdziesiąt milimetrów i tu to rozmycie tła już jest takie miękkie, mniej rozpraszające, więc jeśli nie macie jakichś źródeł światła mocnych z tyłu, nie macie takiego kontrastowego światła, to to rozmycie tła potrafi być bardzo atrakcyjne nawet z tego zooma. E, teraz jeszcze chciałem Wam pokazać zdjęcie detalu, bo naprawdę można bardzo małe detale fotografować tym obiektywem na szerokim kącie. Mam tutaj osiemnaście milimetrów, te listki były bardzo, bardzo małe, a mimo to zajmują one sporą część kadru i nawet przy delikatnym, powiedzmy, skropowaniu tego zdjęcia e, można robić małe detale i będą one bardzo, bardzo widoczne, więc e, ta bliska odległość ustawiania ostrości w tym obiektywie jest też jak najbardziej e, zaletą. Na końcu zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda sytuacja z aberracją chromatyczną. Ja oglądałem kilka zdjęć i w zasadzie tej aberracji praktycznie nie widać. Na jakichś pojedynczych zdjęciach, jak się bardzo mocno przyjrzymy, na przykład na tutaj tych gałązkach najdrobniejszych, to jakiś tam delikatny fioletowy zafarb widać, ale jest on naprawdę bardzo, bardzo mało widoczny i to w jakichś wyjątkowych sytuacjach, więc ogólnie uważam, że z aberracją chromatyczną ten obiektyw nie ma żadnego problemu. W zasadzie jak tutaj uruchomię tą korektę, to ta aberracja jest na tyle mała, że, że w zasadzie już w ogóle jej teraz nie widać. Więc jeśli chodzi o aberrację chromatyczną, to z tą wadą ten obiektyw radzi sobie bardzo dobrze. Więc tak podsumowując, na pewno zaletą jest dobra ostrość tego obiektywu i na w pełni otwartej przysłonie, i na przymkniętej w szczególności. Całkiem ładne rozmycie tła w niektórych sytuacjach, ten bliski dystans ustawiania ostrości. Pojawia się oczywiście dystorsja dosyć spora na szerokim kącie, co w tak małym obiektywie można było się tego spodziewać, no i pojawia się dosyć duże winietowanie, ale obydwie te wady optyczne bez problemu w Lightroomie sobie wykorygujecie. Więc tak podsumowując, jak na obiektyw z serii standardowej, nie z serii powiedzmy profesjonalnej, jak na tak mały i stosunkowo tani obiektyw, to uważam, że ta jakość obrazu jest naprawdę bardzo, bardzo dobra.
Przechodzimy do szybkiego podsumowania. Zaczniemy od ceny. Obiektyw kosztuje dwa tysiące czterysta złotych. Jak na uniwersalnego zooma ze stałym światłem dwa osiem uważam, że jest to rewelacyjna cena. W zasadzie, biorąc pod uwagę jego gabaryty, wielkość i cenę, to ten obiektyw nie ma konkurencji na ten moment. Jeśli chcemy mieć trochę większy zakres, ale nie dbamy tak o gabaryty obiektywu, no to ewentualnie konkurencją może być Tamron siedemnaście siedemdziesiąt ze stałym światłem dwa osiem, który kosztuje około trzy tysiące złotych. Więc jest droższy, jest większy, ale daje trochę większy zakres i to bym powiedział, że jest jedyna, powiedzmy, taka konkurencja dla tego obiektywu. A jeśli szukacie czegoś małego, dobrze wykonanego, z dobrym autofokusem, z bardzo dobrą jakością obrazu, no to myślę, że ta Sigma jest w tej chwili najlepszym wyborem i myślę, że to jest najlepsze takie krótkie podsumowanie tego materiału. Oczywiście obiektyw nie jest bez wad, nie mamy tutaj stabilizacji, nie mamy pełnych uszczelnień, ale myślę, że to naprawdę przy tej cenie można wybaczyć. Na dzisiaj to wszystko. Oczywiście jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!